Zaczynaj.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony patryk45, patrykgaming, jest ze mną dzisiaj Marcel, przywitaj się.
Hej, cześć.
Tak, i pewnie zastanawiacie się, co my tutaj robimy. Już wam tłumaczę. Jest to wyspa, jest to taka mapa i po prostu tu to będzie taki nasz serwer prywatny, na którym będziemy sobie grali z różnymi osobami i będziemy po prostu się rozbudowywać. To jest przerobiony skyblock, że tak powiem. Mamy tutaj itemy na początek. Wiecie, obsydian, żebyśmy mogli sobie zrobić portal do Netheru i w ogóle. Nie będziemy mogli tutaj wydobywać jakichś surowcy, na przykład żelaza. Odezwij się trochę, żeby cię było też słychać.
No, mówię, tak, tak.
No ja tu ogółem teraz roztłumaczę. Nie będziemy mogli wydobywać żelaza, węgla, nic z tego, dlatego że po prostu nie będzie gdzie. Oj, sorry. Będziemy mogli po prostu się rozbudowywać, ale ze surowcami będzie ciężko. I ogólna zasada tego serwera to to, żeby po prostu ze sobą współpracować. Bo współpraca to tutaj będzie odgrywała chyba największą rolę, nie?
Zdecydowanie.
Tak, i to jest zapowiedź jakby tego serwera. I myślę, że w niedługim czasie powinien się pojawić odcinek pierwszy z tego, co tutaj się zmieniło i w ogóle pokażemy, co będziemy tutaj robić. Tak, Marcel?
No właśnie.
No.
A my mówimy i ja od razu powiem, że po tym nagraniu już zaczniemy coś robić, ponieważ...
Tak, już nas korci. Dobra, jeszcze chcesz dodać coś od siebie, Marcel?
No, że, no nie wiem.
O, jeszcze dodam, że będziemy tutaj zapraszali ludzi, ale wiecie, takich w miarę ogarniętych, którzy po prostu wiedzą co nieco o grze po prostu, o, wiecie, i takich, do których mamy zaufania trochę.
No właśnie.
Bo nauczyliśmy się już kiedyś, że jak zaprosimy takich ludzi niezbyt ogarniętych, to potem może być nieciekawie. Dobra, więc to tyle w dzisiejszej zapowiedzi.
Ale jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz, że właśnie serwer jest tylko dla naszych znajomych, dlatego nie ma co pisać w komentarzach.
No to dawaj. Dodaj do whitelisty. <laughs>
Właśnie tego typu komentarzy nie ma co pisać. No i co jeszcze? Chyba tyle.
No, więc oczekujcie kolejnego odcinka z tej serii, a jak ta seria będzie się nazywała, to chyba będzie
Niebawem. Sky Hardcore.
Sky Hardcore, tak, to chyba miało się nazywać. Dobra, więc ja jestem Patryk i się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, nie tylko w tym, ale też z innej serii. Pa, trzymajcie się, pożegnaj się.
Cześć! Pa, pa.
No, narka.
Hej.